Westerplatte, wartownia numer trzy za moimi plecami. Dzisiaj dziesięć metrów od tego miejsca przechodziła pani prezydent Dulkiewicz. Niestety nie raczyła zajrzeć w to miejsce, bo na pewno bardzo by się zdziwiła, gdyby zobaczyła stosy zalegających śmieci właśnie tutaj w tym otworze. Niegdyś w tym miejscu znajdowało się łóżko starszego ogniomistrza Leonarda Piotrowskiego. Wejście do północnej kabiny bojowej wartowni numer trzy, którą widać za moimi plecami. Majstersztyk sztuki fortyfikacyjnej. Wykonano fortyfikację, wykonano schron bojowy połączony z po-, wykonany z połączonych dwóch kabin bojowych w budynku, który już istniał, który miał kilkadziesiąt lat. O tym informacji żadnej tutaj nie znajdziemy. Co jest zastanawiającego w tym miejscu dzisiaj? Przychodzi pani prezydent, nie zagląda, nie widzi, jaki jest bałagan, nie widzi, jaki jest, mówiąc krótko, syf w miejscu, gdzie według moich ustaleń, według relacji obrońców Westerplatte poległ pierwszy polski żołnierz na Westerplatte, starszy strzelec Konstanty Stefan Jezierski. A, a dziś, dziś to miejsce, jak widać za moimi plecami, tutaj jeden z otworów, zakryty czym? Zakryty od lat pięćdziesiątych, czyli już ładnych ponad pół wieku, niczym innym jak kratą z zlikwidowanego cmentarza ewangelickiego w Nowym Porcie. Te dwie kraty do dzisiaj są takim dla mnie synonimem tego, w jaki sposób również za czasów komunistycznych traktowano Westerplatte.